Witamy serdecznie wszystkim na naszym kanale. Ja się nazywam Marcin Porwicki.
Pseudonim Marpor. A ja nazywam się Marcin Kociołek, witam.
No dzisiaj witamy na tym już takim normalnym, oficjalnym losowaniu, nie prawym, nie lewym, to już jest te prawdziwe.
Środkowym.
Tak, środkowym, mimo, mimo chęci nie udaje się <laughs> zrobić tego w prosty sposób, cywilizowany, także no jesteśmy zaskoczeni. Żeby to przygotować, też jakby czas trochę poświęciliśmy, i, ale no warto, tak? Warto. Wy daliście nam to, co myśmy prosili, czyli jakby trochę motywujących tych subów, bo jakby to, no, robimy to też dla trochę, dla rozpoznawalności, dla finansów. Dlaczego jeszcze robimy to?
Dlaczego my to robimy? Nie wiem.
Bo nie mamy co robić.
<laughs> Z nudów, <laughs> z nudów. Z nudów.
Mamy jakąś sobie taką swoją, jakiś cel, misję sobie swojego, połączyło nas razem jakby podobizny i jakby przekazywania tego stowarzyszenia jakby.
Ale chodzi ci o to, dlaczego prowadzimy kanał? Czy dlaczego zrobiliśmy losowanie?
Okej, dlaczego losowanie, kanał, wszystko? Dlaczego te suby, dlaczego są tak ważne jest, żeby kanał...
Wiesz co, ja, jeżeli, jeżeli chodzi o kanał, to ja na przykład y, lubię wykraczać poza strefę swojego komfortu, lubię się zmierzyć z nowymi rzeczami. Y, myślę, że mało ludzi stać na to, żeby założyć, znaczy nie w sensie finansowym, tylko takim, y, wiesz, mentalnym, y, żeby założyć kanał, żeby nagrywać podcasty, żeby mierzyć się z komentarzami, czy też z jakimiś kontrfilmami i tak dalej, więc myślę, że to jest... Y, ja tego potrzebowałem po prostu, żeby postawić sobie jakieś zadanie i żeby osiągnąć jakiś swój cel, tak? Myślę, że nie, tutaj raczej nie, nie myślimy o jakichś finansach, o jakichś tam, nie wiem, zarobkach i nie wiadomo z czym, chociaż jak coś takiego przyjdzie, to będzie miło.
No, niby się przydało, nie?
Parę groszy by się przydało, to fakt, ale myślę, że jesteśmy na tyle spełnionymi finansowo ludźmi, że, że robimy to w innym trochę... Ja powiedziałem dlaczego, nie?
Ja powiem tak, że spełnionymi, no, potrafimy sami zarobić pieniądze w sposób inny niż legalny czy nielegalny.
A legalny czy nielegalny?
Ale teraz, żeby, żeby tego filmu nie odjeżdżać, bo mamy jakby takie filmy różne, na których będziecie my, będziemy sobie dyskutować i opowiadać dużo, to może przystąpimy do naszego losowania. Losów było no tam po, ponad czterysta. No oczywiście zdarzyło się, że koledzy próbowali powtarzać swoje. Akurat u mnie to dzieci wychwyciły sobie, tnąc losy i, i pomagając.
Że były podwójne, jak ktoś dwa razy pisał, tak?
Podwójne tak, niki były, czyli yy,
Czyli o tym fakcie trzeba będzie powiadomić służby?
tak, zostało powiadomione wczoraj wieczorem, zostało przyjęte tutaj yy, komenda rejonowa, tutaj zostało zgłoszenie przyjęła.
Dobrze.
Także oczekujcie, nie?
Nie, nie ma już komend, nie ma komend rejonowych. Nie ma komend rejonowych.
Nie ma? Dobrze, no to wiesz. Teraz tak, yy, nie wiem, dasz swojego pierwszego, tak?
Co?
Ja tylko chciałem tutaj trochę jeszcze o, wzbudzić takie, bo tego jest dużo i to ciężko było wymieszać. Nie będę tego wysypywał, ale żebyście zobaczyli, ile, ile tego jest.
Czekaj, zobaczę na ile to... A, widać ładnie, super.
I teraz tak, yy, pierwszego gołąbka będzie Z hodowli, tak jak pisaliście, no chcieliście Marcina hodowlę, więc yy, pierwszą, który trafi.
A kto tak pisał, że chcą moją?
No, że ja wybieram kociołka, ja to, bo ten, ten drugi to to jest, wiesz, lewus, nie?
Tak? Zobacz, jak się ludzie znają na ludziach, no.
Nie, ale y, ten, no, no ogólnie ja myślę, że dziękujemy za ten, y, za frekwencję, za, no, za udział, za, za wszystko. Mam nadzieję, że, że dopiszą.
To co, mam losować pierwszy?
Tak, ja myślę, że y, wiesz co? Albo ja będę losował twojego, a ty mojego, ale obojętnie. Możesz czy sobie, jak, jak uważasz.
To musimy to ustalić przed. Czyli ja teraz losuję twojego, tak? Bo musimy wylosować dwa gołębie i dwa bony.
Obojętnie, jak chcesz.
I myślę, że coś w rezerwie, bo jak ktoś się nie odezwie do nas czy coś, to...
Tak, i zrobimy po dwie rezerwy nawet. Zapiszemy sobie, a to na filmie będzie nagrane kto jakiego, to nawet nie musimy zapisywać.
Dobra.
No, a jest, jedno oko patrzy ci na Maroko, drugie...
Patrz mi się prosto w oczy. Czekaj. Nie ma, nie ma żadnej, y, żadnego znacznika. Czyli y, zwycięzcą gołębia Marcina Porwickiego został Marek Ociepka dwadzieścia jeden szesnaście, y, który dwanaście dni temu napisał: daję suba, łapka white super. White super, to nie wiem, white super. To może tego białego damy twojego z rozpłodu.
Tak, także super, zniknę.
Pokaż gołębia, którego... Marek, wygrałeś! Obudź się! <laughs>
Tak, yy, myślę, że jest yy, piękny gołąbek. Jest to, jest to córka mojej najlepszej samicy.
Ty, ale czekaj, bo on chciał, on chciał white. Coś to jest biały, a ty... A...
Dobrze, no trudno, będzie na, na przekór, nie?
Chociaż nie wiem, czy to jest white, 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 super.
Tak, gołąbka, który to jest jakby córka mojej drugiej rocznej samicy okręgu. Jest to gołąb, który był wyhodowany specjalnie do mnie do rozpłodu. Marcin u mnie był w gołębniku, film został nagrany, więc można zobaczyć, że nie ma żadnego już, jest tylko matka. Nie ma żadnej, to była jedyna córka, którą chciałem. Ze względu, że fajnie przeniosła cechy. Zauważyłem, że w rozpłodzie się sprowadzają, jeżeli cechy te białe centki przenoszą. Tu gdzieś jeszcze widziałem, gdzieś przy nogach, o, gdzieś y, miał tego, także jest to y,
Nic nie spadło, nie spadło.
skrzydełko, ostatnia lotka. Myślę, że to jest, na pewno będzie pociecha ten gołąb, nie tylko u mnie. Także to jest typowo, też chcieliśmy właśnie, żeby dać od siebie ze swoich hodowli. Mieliśmy plan, żeby Także myślę, że nie wiem, czy mam więcej reklamować. Zaraz pawia zrobię, nie będę dłużej pokazywał, <laughs> bo jeszcze ogon jak przyklejony jest i... Także gratulacje, naprawdę będzie.
Kremem, kremem.
Teraz może do tego gołąbka wylosuj jeszcze dwie rezerwy może, albo jedną, tak, żeby, bo, bo wiadomo, bo też...
Dwie rezerwy, tak? To może jedno, bo tak dwie aż to, to, to...
E, no ja kiedyś robiłem konkurs, to powiem, że nawet był problem z dwoma, trzema osobami, że niektórzy pisali sobie, bo pisali. Powiem szczerze, że aż mi ten gołąbek przykro, że mi się on idzie gdzieś.
No dobra. Przykro ci było wtedy. Marcin, zasłoń mi oczy.
Także e, rezerwa, dwie, po dwie rezerwy proponuję przynajmniej ja, że...
O, czekaj, bo coś tu ruszyłem z tym, kurde się.
Czyli wszystko na żywo jest, nie ma wycinania.
To zaraz zobaczę, czy jest dobrze kamera ustawiona, nie? Yy... W rezerwie zostaje Ewelina Kosikowska szesnaście zero siedem. Biorę udział, daję suba, dwanaście dni temu. Ewelina Kosikowska. Gratulujemy, to jest rezerwa, tak? Ewelina jest do rezerwy.
Tak, gdzie masz ten pierwszy los?
Tu jest, może ja go opiszę, co długopisem? Od razu.
No dobra, to będzie widać jak na filmie, przecież to można się cofnąć sobie.
Ale będzie już mój podpis i już nie będzie tutaj, wiesz. Napiszę tak, czarny. Tu jest rezerwa.
Rezerwa czarny jeden.
Czarny. Dobra.
Ym...
No dobra, tam chyba już tutaj chyba nie mamy żadnego interesu, żeby to nie jest do wygrania sto milionów, żeby tam jakoś udowadniać strasznie, że to jest wszystko robione. Teraz ty będziesz losował, tak?
Tak.
To weź sobie to powkładaj z powrotem, bo widzę, że się rozsiadłeś. A ja pójdę po swojego gołębia.
Słuchaj, gdzie, gdzie było ten, co miałem wylosować?
Weź Marcin, zobacz tylko, czy kamera się nie przesunęła, co?
Ale dawaj.
Kliknąłem.
No dobrze, teraz tak. Nie wiem, tu o.
Co, najpierw mam przedstawić gołębia? Czy po losowaniu?
Nie, po losowaniu mi też było teraz tak. Teraz. Yy, czytam. Sławomir Balon. Dałem suba, łapka w górę. Sławomir Balon. Yy, gołąba, gołąbka z kociołka.
<laughs> Gołąba.
Gołąba.
<laughs> Gołąba.
Ja od czytania komentarzy zmieniam trochę język.
<laughs> Czyli rozwi- rozwijasz się.
Yy, tak, a Marcin, zaprezentuj, co, co, co przeznaczyłeś na konkurs.
Słuchaj. Ja mam dwie siostry. Zostawiłem sobie do rozpłodu dwie późne samiczki, aczkolwiek one nie są późne.
Ta już spierzona jest całkowicie, nie? Wziąłem pierwszą lepszą, bo one są prawie że identyczne, nie? Ta akurat ma numer czterdzieści trzy czterdzieści pięć, a jej siostra czterdzieści trzy czterdzieści sześć. Czekaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Piękna samica. Od razu mówię, że jest przepiękna. I ta samiczka, ona jest po takiej mojej samicy rozpłodowej o numerze sto pięćdziesiąt siedem. Ta samica dała mi mnóstwo lotników, mnóstwo. Praktycznie można powiedzieć, że jest jedną z lepszych w rozpłodzie samic. I dała mi mnóstwo lotników ze szpicowymi konkursami, czyli na przykład taka samiczka, czyli córki tej sto pięćdziesiąt siedem to jest, czy tam dzieci, nie? Bo nie wszystkie są samice. siedemset czterdzieści jeden na dziewiętnasty rok, dwadzieścia siedem osiemnasty rok, to są jej dzieci tej sto pięćdziesiąt siedem, czyli siostry tego gołębia, nie?
Ja nie wiem, czy cię widać tutaj. Nie wiem, czy...
piętnaście osiemdziesiąt jeden, piętnaście zero dziewięć, szesnaście czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt jeden. Tyle, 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 że tak powiem, po tej samicy sto pięćdziesiąt siedem miałem fajnych lotników. Mam, bo te gołębie są.
Pokaż jeszcze z bliska. Oczko, piórko, dupkę. A ja już losuję rezerwowego.
Skrzydło.
Napięcie rośnie, bo ten rezerwowy... U mnie kiedyś tak było w konkursie, że chyba rezerwowy nawet drugi czy trzeci dopiero yy, no się zgłosił, czy chciał. Także... Także... To jest następny, yy, który liz, liznął podium, jak czasem się mówi. Andrzej Kowalski.
O, takie...
T V siedem C R.
Jak?
Biorę udział, łapka w górę. dwanaście dni temu. Nie wiem jak tam ci. Widać, że się opłaca od razu.
We, weź Marcin, no, wrzuć na naszym logo, nasze logo, bo widzę, że y, sprzęt tutaj się...
dwanaście dni, dwanaście, a jeden pięć dni temu Kociołka wygrał, więc to nie, nie zawsze już myślałem, czyli rezerwa A, czyli
Kadrowa. Wiesz, że nie powinno się czyimś piórem pisać?
tak?
No, bo możesz mi połamać tą końcówkę. Możesz mi złamać.
Słuchaj.
Kurde, nową koszulę założyłem, zobacz. To moje gołębie, ile pudru mają w sobie. Szok, szok, normalnie szok.
Dobrze, teraz przystępujemy do losowania bo, bonu na jednego młodego na wiosnę. Po prostu skontaktujemy się i myślę, że osoby też mogą do nas sobie spokojnie. Myślę, że pod tym filmem numer telefonów już zamieścimy swoje. Do każdego z nas, że kto ma sobie chęć, może wybierze i fajnie jakby zadzwonić, nie? Bo to jednak jest yy, jednak już jest jakaś yy, no wartość tam mała czy duża, dla każdego inaczej. Także losujemy, yy, Marcin, ty losujesz jeden bon u mnie.
Na młodego. Yy, widać też tak, jak był u Marcina na filmie z rozpłodu, więc no ja na przykład mogę powiedzieć, że można sobie zamówić, tak? Żeby widać z jakich, a jeżeli, a żeby zobaczyć, jakie mam gołębie w rozpłodzie, to trzeba obejrzeć znowu film u Marcina, nie?
Tak, bo dzisiaj nagraliśmy film z, z Marcina Rozpłodu.
Także...
Czekaj, zobaczę tutaj. Piotrek Sojka. Piotrek Sojka, trzydzieści siedem dziewiętnaście. Piotrek Sojka wygrał bon na młodego.
A napisał, że bierze udział, czy nie?
Daje suba, łapka w górę. No tak jak kazał, tak jak ty nakazałeś, tak napisał chłopak.
A.
To jest twój młody, tak?
Bo już niektórzy...
Twój młody?
Tak, młody wiosna.
Bon?
Bon.
Bony M.
To akurat widać.
Porwicki. Czekaj, muszę jakąś podkładkę, bo mi się pióro połamie, naprawdę. Czekaj. Porwicki. To odkładamy.
Ja tylko widzę tutaj akurat mam jeszcze w laptopie, powiem dla nowinek, w laptopie akurat, że Tyson Fury przegrał.
Oglądałem walkę. Bardzo słabo walczył. Usyk go, można powiedzieć, zdeklasował.
No, na punkty akurat go nie, to nie było to przepaści punktowej, nie?
Myślę, że, myślę, że Tyson... O, była chyba, bo tam było chyba osiem rund dla chyba Usyka i cztery dla Fury'ego, ale nie jestem pewny, nie pamiętam.
Ale suma punktów nie byłaby tego, ale dobra, to losujemy. Losuj rezerwę tylko jeszcze może? Tego bonu?
Czekaj. Tomek Koza zero osiem, sześć dni temu, daje subę, łapka w górę. Tomek Koza zero osiem, to jest bon rezerwa, tak?
Tak, bon rezerwa mój. A ja, żeby nie przedłużając, wezmę, może zrobię tak trochę teraz inaczej, że jeszcze o, wysypię, bo w tej misce to się nie mieści, a ktoś tu się chowa pewnie jakiś by chciał.
Teraz do mnie, tak?
Tak. O. Teraz pierwszy, yy, drugi bon u Marcina, wiosna.
Wiosna.
Tomek Banaszczyk trzydzieści cztery dwadzieścia sześć. sześć dni temu daje słupka, suba, łapka w górę, pozdrawiam. Pozdrawiamy również.
Pozdrawiamy, to jest bon dla mnie, tak?
Tak. Miskę, miskę zbijemy zaraz, nie. I teraz jeszcze myślę, że ci powiem, że szok. Znaczy szok jest, że taki, no chyba po odjęciu właśnie jakichś komentarzy takich yy, innych.
A właśnie, a ile tego było? czterysta czy ile tego było? A jeden napisał walcie się, nie? <laughs> Był taki komentarz. Walcie się, nie biorę udziału w konkursie.
Myślę, że też yy, tak, ale zobacz, jaki deficyt jest tej gołębi, nie? Yy, znaczy deficyt jest za darmo, ale To jest rezerwa.
O, może mój teściu. Mechanik samochodowy sześć dwa dwa dziewięć. sześć dni temu daje suba, łapka w górę. Mechanik samochodowy. Czyli porządny chłop, bo mój teściu to porządny chłop.
Myślę, że nie, nie wymyśliłeś coś? Myślałem, że czytałeś coś swojego z pamięci.
To jest bon rezerwa yy, młody, tak?
Tak.
Rezerwa młody kociołek, tak?
Tak. Także widzicie, trochę, trochę tutaj jest, nie wiem, czy nas kamera nie ucinała, jak chodzimy, patrzymy, ale co, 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 co to się robi?
Pokaż.
Nie robimy tego. Yy...
A mógłbyś takie ładnie poskładać jeden na drugi, oni już tak wpychać je.
Nie, yy...
Weź tak ładnie ułóż wszystkie.
zmontować. O, tak. To myślę, że później to zrobisz, po programie. No nic, ja myślę, że bardzo, yy, bardzo nam jest miło chyba, nie? Że takie zainteresowanie yy, nowością, nowością, którą my reprezentujemy, którą się staramy stworzyć na polskim YouTubie. Także gratulujemy. Yy, prosimy o kontakt, tak? Można kontaktować się.
A właśnie, czekaj, bo musimy ustalić. Teraz tak. Podajemy y, numery telefonów do siebie, do ciebie i do mnie. I wpiszemy tak. Jeden numer telefonu będzie Marcin i drugi numer telefonu będzie Marcin, tak? Czy z nazwiskami.
Tak, i będzie...
I teraz jest kwestia taka, bo poczta nie wysyła gołębi. Bo ja teraz miałem wysłać gołębia, nie ma szans na razie i w ogóle jest ciężko, nie? I y, na przykład my jedziemy na wystawę ogólnopolską, więc tam ewentualnie możemy zabrać, tak? Te gołębie.
Możemy tam prze...
Jeżeli ta osoba będzie, albo jeżeli ta osoba ma kogoś, kogo wskaże, żeby mu przekazać gołębia, nie?
Yy... Tak, bo nie wierzę, żeby z każdego oddziału albo sekcji nie był chociaż ktoś, jedna osoba, żeby można było sobie nawet przekazać w kartoniku. No chyba że będzie niewygodnie jechać z tym pociągiem czy tam autobusem, ale myślę, że dla chcącego nie ma nic trudnego, także my się dogadamy, tak? Już myślę, to kwestia wysyłkowa, tak, że jest problem.
Bo nie wiem jak z pocztą, czy ona ruszy od stycznia, czy nie ruszy, ciężko powiedzieć, tak? Natomiast mówię, będziemy na wystawie, nie?
Tak, ja również będę jechał y, około siedemnastego osiemnastego stycznia pod Warszawę. Będę jechał w okolice Warszawy na, na jedno spotkanie. Wcześniej jedziemy Gdańsk, Kato, Katowice.
Tak.
Y, jedziemy, Ostróda, Katowice, gdzieś można.
Tylko że ty jedziesz samochodem, a ja jadę pociągiem, nie? To jak coś po drodze, jakby można było gdzieś te gołębie zostawić.
No ale do torebki tam schowa żona, nie?
Nie, ja... ja... <laughs> Albo pod pazuchę, jak ten chłop na tym filmie, co chował te gołębie pod pazuchę. Ja mogę wziąć do pociągu, nie ma problemu, ale może być tak, że jak ty będziesz jechał samochodem, to ktoś po drodze będzie chciał te gołębie odebrać, a, a ktoś, kto nie jedzie na wystawę, nie?
Tak, miesza z tym. Znaczy nie miesza z tym, tylko yy, chciałem powiedzieć, że no to jakoś znajdziemy, tak? Ale mówimy, jakie są możliwości przynajmniej.
Ludzie na księżyc latają, to co my nie damy rady.
Ja też lecę na Barcelonę, więc może jak ktoś po drodze by...
O.
<laughs> Musiałem to powiedzieć, nie?
A ja zostaję w domu, nie? No gdzie ja mogę pojechać, kurde tam.
Także nic. Dziękujemy, pozdrawiamy. Dobry lot, gratulacje jeszcze raz dla wszystkich zwycięzców. Mamy nadzieję, że... A u ciebie to jest samica czy samica?
Samica na sto procent.
No u mnie też, także no dwie samice raczej ciężko. No jajka zniosą, ale reszta to już...
Tylko trzeba dać samca, nie?
Także, no, pozdrawiamy. Na razie.
Hej!